Siemanko, z tej strony ChadPlayer i to jest Team Deathmatch w G T A pięć Online. I postawimy coś na swoją drużynę. Weźmiemy sobie Maxa. Tak jest. Kupimy kamizelkę i dobra, jesteśmy gotowi. E, gospodarstwo. Wygląda na to, że jest to ta farma, na której em, rozpierdalaliśmy braci O'Neill. Przynajmniej tak to tło za nami wygląda.
This is Channel X, and we're bringing you some stuff that you would not normally hear on any of the other radio stations.
Ta stodoła, gdzie było pierwszych dwóch i cała farma za nami.
So go fuck.
Zobaczmy. Chyba na tej mapce nawet jeszcze nie grałem. Przynajmniej sobie nie przypominam, żebym grał u braci O'Neill. Oj. Gdzie wszyscy teraz są? Ho, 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 ktoś ładnie tu łupie. Dobra. Tutaj mało nie zginąłem. Potrzebuję, potrzebuję tego krzyżyka. Tego właśnie. O kurwa, ale fuks. Nie! O kurwa, no wystarczyło tylko wymierzyć w przód. Szkoda, szkoda. Gdzie oni teraz się podziewają? Mamy sześć trzy, więc wygrywamy spokojnie. Gra o władzę. Nie, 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 nie. To nie tutaj nigdzie. Kurwa, żeby mi ktoś tutaj za stodoły nie wyskoczył. Właśnie. Jest, jest gościu tutaj. Tak właśnie mi się zdawało, że ktoś tam stoi. Oj, dwóch, trzech! Trzech tutaj było, o kurwa. Ktoś tam u mnie w drużynie wymiata, ma siedem killi bodajże, ja mam chyba tylko trzy. Dobra, wiem gdzie oni są. Dobra, jest headshot. Za furę się schowamy. Jest kutas tam, no. Dobra, mam go. Ten tam za tą stodołą się przykampił trochę, tak? O kurwa! Zdążyłem gościa zdjąć jeszcze. O nie, no tutaj trochę ich zdominowaliśmy, jest osiemnaście dziewięć.
Tam jest ktoś za tymi chyba balami, czy coś w tym stylu. Co to jest tam, jakiś wózek? Wóz? Kurwa. Nie, no nie zdążyłem. Ajajaj, niepotrzebnie tak napierałem w przód. Dobra. Fuksiarsko, bo fuksiarsko, ale się udało. Aha. Pierdolę, wkurwiają mnie te krzaki niekiedy, no. Ktoś tutaj łupie. Z tamtej strony, z tamtej strony, z tamtej strony, dobra. Oj, no to przecież! Ależ bezsens, no. Tak już sobie fajnie przygotowałem pistolet, a mnie gościu zdążył zdjąć z tego rogu tam. Nic tutaj nie widzę. Fajna ta miejscówka na tej farmie, muszę powiedzieć. I... nikogo. Spodziewałem się ich tutaj w sumie. Coś tu chyba jest z tej strony. Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go. O kurwa. Tutaj ktoś przebiegł. Jezu. No, zdejmij go. Kurwa, no. Spoko, mam dziewięć killi, jeszcze potrzebuję dwa, żeby wyprzedzić gościa na pierwszym miejscu w mojej drużynie. Ktoś tutaj jest obok mnie. Ktoś był tu obok mnie. Jest, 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 jest mój. Chyba nie jednak. Był prawie mój, ale nie, chyba doli- zaliczyli mi za to jakiś taki punkt za asystę albo coś w tym stylu, bo wpadło coś respect pointsów. Oj, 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 może byście mnie tak przepuścili. Nie tu? Spodziewałem się go za rogu. Dobra, jest mój. O Jezu! O kurwa!
Dobra, mam dziesięć, gości na pierwszym jedenaście. O! Ale się tu wystawił. Pięknie, dziękuję. <laughs> Jeszcze sobie tak na tym czubku stanął parszywnie. No. No, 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 no i co? Zwycięzca oczywiście, ale chyba nie będę na pierwszym miejscu. Ale wpadło trochę grosza. Ciekawe, czy coś za zakład jeszcze dostanę. No i jednak nie na pierwszym miejscu, nie, nie. No, gość na pierwszym miejscu yy, o jednego killa więcej. Spoko, fajnie, podobała mi się ta farma. Yy, zobaczymy, co chłopaki włączą następnego. Mam nadzieję, że kolejny deathmatch. No jesteśmy z powrotem. Tym razem jest to znów drużynowy deathmatch w Drin za Drinem, czyli gdzieś w okolicach strip clubu. Znowu załaduję na maksa na moją drużynę. Ciężką kamizelkę? Okej. Grajmy. No i trzech na trzech, zobaczmy. Zobaczmy, jak nam tutaj pójdzie. Ho, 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 ho. Co tu się dzieje? Ktoś chyba napierdalał z granatnika. Dobra, gościu mi wlazł pod headshota. Wydaje mi się, że em, chłopaki poszli się schować tutaj na górę, a właściwie znaleźć dobrą pozycję do ostrzeliwania nas. Gdzieś tutaj z dachu. Tak widziałem gościa właśnie tam na e, radarze. Wygląda, jakby był gdzieś tutaj. Właśnie, jest gdzieś tutaj. Skurwysyn! Ksy, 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 okej. No, postaram się go tam dorwać. No, nie było go widać akurat teraz na radarze, bo się nie ruszał i jeszcze gra z y, tłumikiem na dodatek. A, ja pierdolę, że też tak wbiegłem mu tam, no. Dobra, żeby mnie znowu... A, i tutaj już go ktoś zdjął chyba. Gościu z różowym gnatem biega.
No i co? Nikogo nie widać jak na razie. Oho, ho. No i może lepiej nie tak na środku. A, wiem co oni robią. Wszyscy się udają na dach. Oprócz tego gościa tutaj. Kurwa zajebana mać. No nie mogłem się go... Proszę. Szybka zemsta. Miałem powiedzieć, że nie mogłem się go tam spodziewać, bo go nie było widać na radarze. Dobra, jest kolejny mój. Muszę się gdzieś tutaj schować, bo ucierpiałem na tym starciu. Może tutaj kogoś wyczaję. Za rogu? Nie. Oj, za to od tej strony mi ktoś <laughs> przyszedł. Ja pierdolę, ja nie wiem, jak oni mnie tak znajdują. No dobra, wygrywamy. Wszystkie trzy razy zginąłem ja, nikt inny nie zginął oprócz mnie. Jest taki mały pech tutaj. O! Udało mi się go zdjąć jeszcze. Może podejdę tu trochę bliżej. Nie ma tu nikogo? Kurwa, no! Ja pierdolę! Gościu ma naprawdę cierpliwość, żeby tak siedzieć za tym vanem i ten i wyczekiwać. Jakbym miał tak siedzieć całą grę, to o Jezus. By mnie chyba pokręciło. Skąd to jest? Skąd to jest? Gdzieś tutaj. A, już, go, już go wcześniej tam musieli zabić. Tak jest, tutaj gościu leży. Nie wiem skąd, nie wiem skąd to jest. Jezu! Ależ ci ludzie grają tutaj, no. Wszyscy się kitrają za zasłonami. Nikt się nie rusza. Oj! To był chyba ten, który mnie wcześniej zabił. Ktoś tam?
Dobra, to na pewno nie ja go zabiłem. Zdawało mi się, że ktoś tutaj jest, ale nie wiem, nikogo nie widać. Co i co i co i co? Przydałoby mi się życie. Nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Aj, udało się jeszcze go zdjąć, ale padłem tutaj z tego S M G niestety. Dobra, gram tu tak trochę na wyrost, bo cały czas wbiegam im po te lufy, ale nie lubię, jak ktoś tak siedzi i chuja robi, nie próbują w ogóle podchodzić ani nic takiego. Ewidentnie czekają. A mnie coś takiego nudzi po prostu. Nie chcą podjąć walki, tylko czekają na nasz błąd. Proszę. Tak się szuka przeciwnika. Nikt, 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 nikt. Z drugiej strony. Ej, żebym tylko tam zdążył. O, tutaj może granat wejdzie. Wejdź, wejdź, proszę. Chyba nie wszedł. Chyba zostali zabici wcześniej. No i co? Mamy chyba... Nie? Jest, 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 jest mój. Jestem najmocniejszym graczem, wow. Dawaj go, no! Jeszcze zdążyłem, ale... <laughs> Zdążyłem, ale padłem. Dobra. O, wszyscy są w tej tylnej alejce, tam gdzie się wchodzi po drabinie do góry. Dawaj, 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 zdążę. O kurwa. O kurwa. <laughs> Chciałem, żeby mi automatycznie go namierzyło, ale niestety. Spodziewałem się kogoś wchodzącego po drabinie, nie siedzącego tam na billboardzie.
Dobra. Dobra, dobra, jak tak gramy. To było tam, na tamtym billboardzie. I chyba dalej tam jest jebany. Albo nie. Tak, tu już się ostrzelali dosyć dobrze. No i... Nikt tu nie... O, jest chyba gościu tutaj za rogiem. A kurwa! <laughs> Jak chciałem się schować za tym koszem, no! Cóż za skurwisyn! Kurwa! No i siedzi tam dalej jebany. Zobaczmy, czy tam to wejdzie. Chyba nie weszło, niestety. Ale jeszcze mam jedną opcję, o właśnie. O kurwa, gość podszedł z drugiej strony! Oj, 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 oj. Ale by tam siadła ta bombka samoprzylepna, no. Jest mój tutaj. Już nie ma pierdolenia chowania się. Ale pamiętam, było ich tam wszystkich, wszyscy we trójkę tam siedzieli, no. Nie? Dobra, ostatnie dwadzieścia pięć sekund. Dobra, mam go. Jeszcze jeden. Nie z tej strony. Tutaj za bardzo nie ma jak się wychylić. Proszę. Macie wasze chowanie się. Dobra, koniec. Jestem zwycięzcą. Reszta jest bandą pierdolonych kamperów. dwanaście dwieście. Wow. Chyba nie zdarzyło mi się tak w-, nigdy wcześniej dostać w jednym team deathmatchu. Tak jest, to dla wszystkich tych, którzy tam kampili. trzynaście dziesięć. No dobrze. O, dziewięćdziesiąty level miał gość u mnie. Dobra, zagram jeszcze jednego deathmatcha i prawdopodobnie będziemy kończyć odcinek.
A, no i pomyślałem, że na koniec sobie walniemy wyścig zamiast kolejnego deathmatchu. E, przynajmniej trochę się odprężę po tych e, wkurwiających gościach wcześniej. E, dobra. Weźmy, weźmy, weźmy. Co byśmy mogli wziąć? O właśnie. To weźmiemy w lodowej bieli. Tysiączek na siebie i mogę kontynuować wyścig. Zaczynajmy, zaczynajmy. Ludzie szaleją zawsze z tymi klaksonami na początek. Dobra, udało się. Jakoś mi wypadł z głowy. Aha, tutaj ostry zakręt na sam początek. Strasznie zwolniłem, tutaj dużo szansa, żeby mnie wyprzedzili. Wow! Ale mnie gościu wypierdolił. Zahamował sobie na mnie w ten sposób. Powiem wam, że em, nie lubię wyścigów samochodowych, samochodowych, tak jak na przykład motorowych. E, w samochodzie bardzo trud-, łatwo jest em, stracić kontrolę i w-, robić bączki i tak dalej. O kurwa, o właśnie. Nie jestem aż tak przyzwyczajony do samochodów jak do motorów. Ale trasa fajna. Teraz mi się przypomina szczególnie ten skok. To było miejsce, gdzie w singlu, em, skakaliśmy po, e, napadzie na jubilera na motorach. A, mamy okrążenia. Nawet nie wiem, ile jest okrążeń. Miejmy nadzieję, że niezbyt wiele. Okrążenie dwa na dwa, więc świetnie, tak jak miało być. Gościu prowadzi przede mną bezbłędnie. No. Ja tutaj skosiłem chyba za dziesięć latarni naraz.
What's limiting my true potential?
Pretty. How do I get more powerful tools?
Dobra.
Why are women?
Kurde, no musiałbym wjechać w ten jego tak jakby tunel powietrzny za nim, ale <laughs> na razie nie mogę go w ogóle na taką wystarczającą odległość dogonić.
We speak a hundred sixty languages.
Musiałby gdzieś popełnić błąd, a nie zapowiada się na to.
We never stop. Never stop.
Czyżby tu? Czyżby tu miał tą szansę? Może i szansę miałem, ale ją tutaj chyba zaprzepaściłem przez ten niekontrolowany trochę poślizg. No wejdź proszę w ten tunel. Jest, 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 jest. Wszedłem w tunel i... Kurwa, jest! <laughs> Jest! Ale fuks. Dobra, udało mi się. Chyba niekiedy będzie nawet lepiej drugim przez cały wyścig niż e, prowadzić i tak się tak na koniec, dać się tak na koniec wyruchać. E, dobra, udało się. E, I w ten optymistyczny sposób się właśnie będziemy żegnać. A, jeszcze nawet z wyścigów coś wpadło, z zakładów, przepraszam. E, dobra. O, dałem, nie lubię to chyba. A lubię to. <laughs> Dobra. E, dzięki wam wielkie za oglądanie i zobaczymy się wkrótce. Myślę, że jutro w kolejnym odcinku z G T A pięć. E, no i we wtorek nadchodzi Call of Duty Ghosts. E, na razie. Tymczasem, jeśli się wam podobało, zostawcie proszę lajka i komentujcie. Na razie. Pa, pa!